Cześć. Chciałem powiedzieć, że jest właściwie czwarta nad ranem i chciałbym się podzielić przed moim nauczaniem yy, takim krótkim świadectwem, gdyż wczoraj skręciłem kostkę na hulajnodze, bo jeżdżę na niej wyczynowo. Skoczyłem ze schodków, źle wylądowałem na, i krzywo po prostu nogę, stopę dałem i sobie skręciłem kostkę. Nie ukrywam, że ta noc jest, była, jest ciężka, bo nie mogłem spać. I o drugiej w nocy Bóg mi dał takie pragnienie, abym nagrał devotion, abym po prostu się do niego teraz przygotowywał. I znalazłem takie słowo, które jest napisane w Ewangelii Mateusza w szóstym rozdziale, dwudziestym pierwszym wersecie. A pisze w nim tak. Pójdźcie do mnie wszyscy, którzy jesteście spracowani i obciążeni, a ja dam wam ukojenie. Cóż, yy, zaczął się teraz nowy rok szkolny, doszło wiele nowych przedmiotów, zaczęły się pojawiać różne problemy, nie tylko szkolne, ale i na przykład rodzinne. Na przykład nie rozumiemy jakiegoś przedmiotu, na przykład matematyki, nie radzimy sobie, albo mamy tyle nauki, że nie mamy na nic czasu, albo mamy kiepskie relacje z rodzicami. Co zrobisz w takiej sytuacji? Jest kilka opcji. Albo zamkniesz się w sobie i odetniesz się od całego świata, będziesz po prostu skryty w sobie, albo po prostu olejesz naukę i nic cię nie będzie obchodziło. Al, no ale chciałbym ci powiedzieć, że jest, jest jeszcze jedna droga, którą powinieneś, którą powinieneś pójść. Jest nią Jezus. Słuchaj, Jezus jest najlepszą drogą. On ma zawsze dla ciebie czas. I pamiętaj, że On cię za każdym razem wysłucha i nieważne, czy to jest trzecia w nocy, czy to jest, czy nie wiem, czy jesteś na drugim końcu świata. On zawsze cię wysłucha o każdej porze. Dlatego jeśli masz jakiś problem, to nie zwlekaj z tym. Nie ukrywaj tego w sobie, tylko to oddaj po prostu Bogu. Bo Bóg ci pomoże to wszystko przetrwać. Ech. Jeszcze chcia... mam do was takie dwa pytania. I jeśli byś miał taki problem, to którą drogą by, byś, byś wybrał? Jeśli byś się spotkał z różnymi tymi problemami. I czy Wtedy, czy jeśli masz taki problem, to czy wierzysz w to, że Jezus ci może w tym pomóc? Czy wierzysz w to, że jeśli Mu to oddasz, to On ci w tym pomoże? Z tymi pytaniami was zostawiam na ten dzisiejszy dzień i życzę wam miłego dnia.